Świadomy sen. Dostać glany nie było problemem. Pod tymi ciężkimi buciorami gniotły się brudy gromadzone przez toksyczne wiatry minionych lat, chrzęszcząc złowieszczo, budząc cuchnące wspomnienia. I tak, i tak,
I tak. I tak.
i tak woleliście takie niebo. Rajski ogród usiany kwieciem szaro-brązowych śmieci. Świadectw świetności ludzkości. W takich miejscach, gdzie panował brud i smród, panował też spokój. Inny spokój. Dla Eden z Edenu upragniony spokój. Uzależniający. Pełną piersią wdychała stęchliznę starych, opuchniętych wilgocią budynków. Krzywiła się często, plując i kaszląc od gorzkawego pyłu, którego zleżałe tumany leniwy wiatr nieraz przysypywał z miejsca na miejsce. Spacerując między opustoszałymi budynkami, zaglądała po ich ziejących przeciągami, powybijanych okiennicach. Szukała swojej samotni na dziś. Jak najdalej od wszystkich, żeby jakiś gorliwy punk nie pomyślał, że ta chce odpływać razem. Świni i zboczeńców nigdy nie brakowało, więc jeśli chciało się śnić, będąc taką jak Eden, trzeba było się dobrze przygotować. Stąd ta styluwa. Nie tylko brzęczące ponuro, podkute łańcuchami glany. Łeb też wygolony na łyso. Bluza z kapturem, co by ten łeb w jego cieniu kryć i nim po ciekawskich oczach nie błyszczeć. Ta bluza czarna zwykle, z kieszeniami z przodu na ręce jak zmarzną i z paroma innymi, dobrze wszytymi. Eden jedna wiedziała gdzie. A pod bluzą szelki, które trzymały na jej tyłku luźne, męskie bojówki. Leżały na niej prawie jak jakieś szarowary, z wypchanymi po brzegi kiermanami. Rękawiczki ogarnęła niedawno, chyba kolarskie. Świeciło blade słońce, przebijając się swoją żółcią przez pozbawione dachów ruiny zapuszczonych blokowisk, w które zapuszczała się dziewczyna, brnąc głębiej i głębiej. Mijała innych. Wszyscy byli jak zjawy. Milczenie było wystarczającą formą komunikacji. Tu nikt nie chciał sobie wchodzić w drogę. Zazwyczaj. Przecież to raj.
Coś jak sen. Niby niewyraźne, rozmyte marzenie. Ale prawdziwe bardziej niż wszystko, co czekało w tamtym świecie. Ostatni bastion wolnej woli. Tylko tu dało się jeszcze o czymś świadomie decydować. I wszyscy decydowali się tu na to samo. Miało to nawet swoją nazwę. Świadomy sen.